Widzisz, tamten ziomo nie oddał mi jeszcze pesos. Trzeba jeszcze odzyskać. No.
O,
Zgaduję, że jak zwykle checkmate'uje.
Checkmate, checkmate Ranga Global. Ranga Global, moja ulubiona. Ja jestem taki dobry zawsze. Dzięki Bogu.
Wychodź tutaj. Pamiętasz moje pesos?
Jakie pesos? Jakie pesos?
Pożyczyłeś ode mnie pesos.
Ja przepraszam. Ja nie mieć
Oddaj pesos. Teraz.
pesos.
Albo mój wierny ziomek zrobi z tobą porządek. Gdzie są pesos?
Ja nie wiedzieć! Ja nie wiedzieć!
Wiesz co? Wiesz co?
A, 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 ała. Ja przepraszam, ja nie wiem, gdzie jest pesos.
Idziesz teraz za mną. Idziesz teraz za mną. Szybciej! Właź tutaj. A ty sobie tutaj poczekasz.
Ja przepraszam, ja nie wiem, gdzie jest pesos.
Nie, nie, nie. Ja wiem, że ty nie wiedzieć.
Nie, ja nie chcę umierać tak szybko.
Ty niestety musieć umierać tak szybko.
Ja nie chcę. Ja nie chcę.
Wiesz co? Jednak tego nie zrobimy.
Serio?
Tak. Wiesz co? Chodź za mną, chodź za mną.
Idę,
Chodź tutaj pójdziemy, tutaj.
idę, idę, sir.
Ja przepraszam, strasznie wiedzieć, gdzie jest Pesos.
Ty tutaj poczekaj. I sam mogę to zrobić. Bo widzisz, kiedy byłem małym chłopcem, zawsze się patrzyłem na ten widok. I wiesz, co mój tata kiedyś powiedział?
Co ser?
Że nigdy się nie oglądaj, bo z przodu ci jeszcze zajebią. A czekaj, oddał mi pesos. Mów!
Nie stała się żadna krzywda Pesos Gajowi.
W tym filmie nie stała się żadna krzywda Pesos Gajowi, to prawda. Pamiętajcie, dzieci, jedzcie swoje witaminki.